Dzisiaj mamy żelazko, które nie działa pompa. Tutaj mamy pompę kazynową, no i będziemy to montować. Starą już my wymontowali. No i bierzemy się za montaż nowy. No i tak mamy już podłączone, mamy podłączony wąż, teraz podłączymy jeszcze dwa kable i mamy podłączony drugi wąż. Podłączymy dwa kable, złożymy troszkę i sprawdzimy. No i tak pompa już nabiła wodę, także dioda zaświeciła. Powinno teraz działać, zobaczymy. Działa. Czy to, czy to. No i pompę nawet słychać. Nabija wodę. Jest wszystko poprawnie. No i dobra, żelazko mamy naprawione.